Nie wiem czemu. Nie mam dźwięków. Ach, oglądaliśmy telefon. Roman nam ten przeszkodził. Oni bodajże zaraz podjadą. Wiadomość. Szpieg. O, fajna muzyczka. Haker. O, to są oni chyba. Tak, to są nasi lich lichwiarze.
I think that Bellic's in the store. We'll get our money.
Książka telefoniczna. Do Romanka dzwoń. Oni będą do nas strzelać. Tak, to oni, to oni. Dalej, Roman, biegniesz. Dajesz, malina.
Shit, Niko, it's them. They must have been told I was here. You're in much trouble, Bellic.
Tak, musiał ktoś powiedzieć. Spokojnie, to jest prosta misja. Mam nadzieję, że nie przynudzam, ale jeszcze chciałem powiedzieć, że jak jakaś misja nam nie wyjdzie, to chyba to, to nieudaną próbę nie będę chyba jej wrzucał. Zobaczę, czy będę miał lenia, czy nie. Czy będzie mi się chciało wrzucać, wycinać, znaczy się. W końcu nagrywam po jakiś czas. Dzisiaj jeszcze przejdę jedną misję i, i wezmę, wrzucę na YouTube. I na dzisiaj będzie to wszystko. Zresztą zobaczy się, pożyje, zobaczy. Oj, przejechałem, przejechałbym.
This is how we do it. These cigarettes are not coming from. I like a rasp in my throat.
Gra jest dosyć długawa, więc będzie paru, parę odcinków. Tam, a. Tak, zdobędziemy później taki lepszy telefonik.
This is a harsh world, but it's hard to try.
A to dopiero w drugim mieście.
The city does not sleep, yes?
Co? To było wszystko. Zapisywanie gry. No, pokazuję, że mogę konfigurację. Już chyba zmieniliśmy dzwonek.
Самые паршивые русские сигареты в сто раз лучше этой американской херни. I know what you're saying, yes.
Zmieniłem sobie dzwonek. Szpiega strach. Dźwięk klawiszy. Nie, nie włączam tej.
No. Teraz trzeba chwilę poczekać. Roman bodajże będzie pisał S M S a. Mm, to jest Liberty City. Na razie mamy odblokowane to miasto. Tu, to wszystko, to. I tą małą wysepkę. Przy okazji, jak nie mam, nie ma nic do roboty, to chciałem pozdrowić parę osób. A głównie jedną. Znaczy dwie głównie, bo jednego użytkownika YouTube, czyli Cezar kropka p l Poland. Oj, przepraszam. I mojego kumpla Mada, Madoga. Hmm. A właśnie, mamy S M S od Romana. Cholera, potrzebna pomoc, przy, przyjdź do biura Mikiem Roman. Spoko, Romuś, jedziemy. Potrąciliśmy kogoś. Fajnie mi się po-, yy, kurde. Fajne są tu cutscenki i, i żarty. Teraz chyba będzie problem z Waldem. Dobra. Trochę do tanga. Ło.
What did you do? He was going to stab me. Now he's going to kill you. Fuck him. Look at this mess. Screw again. You want to know why I'm not living in a nice condo, paying for women? It's because of shit like this. Asshole. Shut up. Hey, beautiful. Ah, great. Uh, listen, I need to get to the point that the um, I can do it. You can do it. What? Why would you want me then? Well, screw you then. Great. Uh, can you do me a favor? Really need to leave. Can you go pick her up at the Hopkins subway station? Take the cab. She's got a friend in there. Maybe someone you can date.
Fuck you. Man, look at this crap like a
No tak, teraz idziemy po Mallory, jest koleżanką, którą będziemy się umawiać. Można powiedzieć, że te misje, te misje póki co to taki tutorial obchodzenia się ze wszystkim. Przepraszam za taki jakby niewyraźny mój głos, ale jestem trochę chory. Będziemy troszkę jeździli tą taksówką. Chyba dopiero w drugim mieście, tak gdzieś w połowie Romana taksówka się zmieni na coś lepszego. Ale póki co musimy się z tym, z tym czymś zmęczyć. O, to są panie. G. I Niko. Niko dokopał tym dwóm lichwiarzom. Dokopię jeszcze im jeszcze raz, ale nie będę zdradzał fabuły. Jedziemy odwieźć yy, koleżankę Michelle. Michelle jest singlem. No. No, wiedziałem. <laughs> Mamy kontakt do Michelle zaraz. No, Michelle z chęcią nas pozna. Wow, zagapiłem się. Nie trudno mi zaimponować. No tak, trzeba będzie zaimponować Michelle. Tak, dzięki za podwózkę, Niko. No, czyli mamy kontakt do Michelle. Teraz będziemy dzwonić do Romana.